Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj króciutki film na temat takiego ładnego, żółciutkiego grzybka, którego tu widzicie. Jest to króciutki film, dlatego że w zasadzie grzyb mało atrakcyjny z przyczyn kulinarnych, bo jest grzybem niejadalnym. Mowa o gnojance żółtawej. Gnojanka żółtawa, grzybek rosnący już od późnej wiosny do późnej jesieni, czyli w zasadzie pół roku możecie go spotkać. Nie rośnie on zbyt gęsto i często, nie tworzy czarcich kręgów, raczej rośnie po kilka osobników. Jego ulubione miejsca, w których możemy go znaleźć, to są, słuchajcie, łąki, jakieś pobocza dróg, pobocza ścieżek. Łąki najlepiej nawożone, nawożone naturalnymi sposobami. W tej chwili jesteśmy tutaj niedaleko mnie, na takim polu, który jeszcze niedawno było nawożone. W tej chwili się zrobiła z tego łąka, stąd i pojawiła się nasza, nasza gnojanka. Grzyba tego w zasadzie nie jesteśmy w stanie pomylić z niczym innym z kilku prostych powodów. Po pierwsze ma za młodu. Tutaj są troszeczkę starsze osobniki, ale mam jednego młodszego, też jeszcze zobaczycie. Po pierwsze za młodu są intensywnie żółte, a po drugie rosną praktycznie wyłącznie na łąkach i przy drogach, więc w lesie tego grzyba raczej nie spotkacie. I te dwa miejsca i te dwie, dwie, dwa, dwie cechy, czyli miejsce, gdzie możecie go znaleźć, plus kolor żółty, to jest kwestia taka, że gnojanki ciężko pomylić z innym grzybem. Intensywnie żółty, prążkowany kapelusz. Ten kapelusz jest prążkowany od małego do starego. Jego blaszki, hymenofor to blaszki za młodu również żółte, kremowo-żółte lub intensywnie żółte, to za młodu, natomiast na starość one robią się pod kolor taki rdzawo-żółty. Ale to już mocno w starych osobnikach, czekajcie, tutaj są starsze, nie chcę ich teraz zrywać, za chwileczkę Wam jeszcze pokażę. Teraz tak, kolejna cecha charakterystyczna tego grzyba, poczekajcie, uwolnimy tutaj jednego gagatka. O, bardzo kruche, bardzo kruche trzony. Jak widzieliście, on momentalnie w rękach się rozłamał, ten trzon. Poza tym w środku pusty trzon jest. Gdzieś jak zrobię zbliżenia, to nie są wielkich rozmiarów te grzyby, więc o, ten trzon jest w środku pusty. Trzon również jest żółty i taki lekko kosmkowaty. Spróbuję jeszcze bliżej to pokazać. O, delikatkie, delikatne kosmki na trzonie. Tutaj ten barwa tych blaszek już jest ciemnożółta. Jak powiedziałem, u starszych osobników one zmieniają się na taki rudo-żółty. Poczekajcie. O, widzicie?
Tu już jest kolor rudo-żółty. Intensywnie żółty za młodu, natomiast na starość starsze osobniki one blekną, blakną, mogą być prawie praktycznie białe. Czubek zostaje tylko kapelusza w kolorze żółtym, reszta robi się już coraz bardziej biała, chociaż bywa, że i czubek też wyblaknie do białego. To też zależy od pogody, bo jak jest całkiem sucho, to on będzie zupełnie biały. No i jak widzicie, na kapeluszu pozostaje taki, on się nie rozpościera całkowicie, tylko pozostaje taki garbek. I dalej to, co powiedziałem na początku, nawet przy starszych osobnikach te kapelusze są prążkowane. Ich kapelusze rosną od centyme- do szerokości od centymetra do czterech do pięciu centymetrów. Tutaj ten, który trzymam w ręce, ma jakieś dwa i pół centymetra, więc mogą być znacznie większe. Dlaczego niejadalny? No otóż nie wiem dlaczego, po prostu nie robiło się badań chyba na ten temat, nikt tego jeszcze nie sprawdzał. Nie mam wiedzy na ten temat, nie będę się wymądrzał. Traktuje się, że jest to grzyb niejadalny, czyli ani trujący, ani, ani jadalny. W wielu przypadkach tak bywa, że po prostu grzyb nie był do tej pory jeszcze przebadany i stąd dla ostrożności się podaje, że jest on najnormalniej w świecie niejadalny. Ale jak spotkacie takiego żółtego, intensywnego, w żółtym kolorze intensywnym na łące gdzieś, popatrzcie się teraz, jak to wygląda. Tutaj mamy łąkę, tutaj zaraz drogę. Tak powiedziałem, nawożona łącz, łączka, czy pola nawożone i okolice dróg, ale nawożone naturalnie i te grzybki się pojawiają. Więc jak znajdziecie takiego grzybka, będziecie wiedzieli, że to jest gnojanka żółtawa. Dobra, trzymajcie się ciepło. Do następnego. Cześć.